Słuchajcie, mam do was jedno pytanie. Chcemy już zakończyć nasze świeczkowisko i zaśpiewać ostatnią piosenkę.
Kończymy czy siedzimy? Ci, którzy będą chcieli zostać, niech zostaną i sobie jeszcze pośpiewamy.
Kto nie chce, pójdzie do namiotu, a reszta zostanie i będziemy śpiewać.
Tak jeszcze na papa wspomnienia zaśpiewajmy.
Piosenka harcerskie ideały.
Jest krzyża znak i orzeł srebrny jest w koronie, a zaraz pod nim harcerskich dziesięć praw. Ramię precz, słabość krusz i nie zawiedź potrzebie, podaj swą pomocną dłoń tym, co liczą na ciebie, zmieniaj świat, zawsze bądź sprawiedliwy i odważny, śmiało zwalczaj wszelkie zło. Niech twym bratem będzie każdy i świeć przykładem świeć, i leć przez morza, leć wysoko leć, i miej ze sobą wieść, że być harcerzem chcesz. I świeć przykładem świeć, i leć przez morza, leć wysoko leć, i miej ze sobą wieść, że być harcerzem chcesz. Gdy spyta cię ktoś, skąd ten krzyż na twej piersi, z dumą odpowiedz mu, taki mało, choć mało mam lat, w tym harcerskim mundurze, Bogu, ludziom i ojczyźnie, na ich wieczną chwałę służę. I świeć przykładem świeć, i leć przez morza, leć wysoko leć, i miej ze sobą wieść, że być harcerzem chcesz. I świeć przykładem świeć, i leć przez morza, leć wysoko leć, i miej ze Sobą wieść, że być harcerzem chcesz, że być harcerzem chcesz, że być harcerzem chcesz.
To ja może sprostowanie walnę, bo... Dobra, bo chodzi o to ogólnie, że u nas w Hufcu się przyjęło, że każda drużyna ma piosenkę urzędową. I akurat u mnie w drużynie są to harcerskie ideały. I akurat gdy jest taki właśnie nastrojowy, świeczki i tak dalej, to się staje na baczność u mnie w drużynie.
No już zdążyłyśmy się zorientować, ale chciałyśmy, żeby było.
Ale Ale
No, nie chciałyśmy, żebyś sama stała, więc wstałyśmy, no i... I co mówię stał? No!
Prawa nóżka, lewa nóżka, prosto z serca. Buźka!
Wstajemy! Uwaga na świeczki! Wstajemy?
Dziękuję jeszcze raz bardzo wszystkim za udział w śpiewogra- w świeczkowisku. Teraz zapraszam na obóz i na przygotowanie do zakończenia dnia.